Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Roki, a to jest kolejny odcinek z Heroes siedem z kampanii. No i tak, po, ostatnio poznaliśmy sobie historię naszego, właściwie Lasir nam zaczął opowiadać bajkę o naszym wyslocie i, i zdobyliśmy sobie zamek, bo nasza Danan nas doprowadziła do tego. I tak, no, plan na ten odcinek jest rozbudować trochę to miasto, no i pozwiedzać, nie wiem, po, podejmować jakieś te surowce, statystyki, no takie hydry, serio? Niezła obrona tu jest na tym. Kolejna grota chyba cyklopów. dwa tysiące, ale spoko, nam naszyjnik jest. Trzeba się będzie wybrać po niego. Jeszcze raz sobie zostajemy tutaj. Duchy leśne, może to. Albo Rada Miasta. Ile rada kosztuje? dwa tysiące. Weźmy to jednak. Jestem jednak bardziej za sprawą ekonomiczną w Heroesach, bo później jak będziemy słabo ekonomiczni, to już później będzie ciężko nam. A tak przynajmniej więcej kasy zdobędziemy i będziemy mogli sobie normalnie rekrutować na spokojnie wszystko. Zawsze jestem za tym, żeby rozpocząć sobie bardziej ekonomicznie niż militarnie scenariusz. Okej. Czy mogę się na tej taktyce przejechać, wiadomo, bo to jest heroiczny, więc jeżeli... Może być ciężko później na... No, jeżeli będziemy mieli przeciwnika już na mapie. To nie ukrywam, że może być ciężko, jeżeli taką taktyką pójdę. Pozdobywam sobie kilka kopalni, wiadomo. Lecimy dalej, surowce, dodatkowe statystyki. Statystyki na samym początku są mega ważne, jeśli o to chodzi. Jest właściwie core rozgrywki, bo później jak zbudujemy sobie na starcie bohatera, tak on będzie później wyglądał. I czy będzie nam później łatwiej w misjach, czy trudniej, jeżeli po prostu przelecimy sobie tak jak najszybciej do celu. Tego ja, ja wolę, jestem właśnie zawsze chodzę do takiego wolny, wolniejszego misji, żeby po prostu jak najlepiej sobie z bohaterem wyjść. On będzie silny, to wtedy mi będzie później łatwiej w kolejnych misjach, które mogą być cięższe na przykład. Dlatego to naprawdę, jeszcze na heroicznym też w ogóle. Przejdź się za darmo. Wyslotem tam zaraz przyjdziemy, bo to w sumie powinienem wziąć to. Najlepiej by było. Moc jeden, okej. W takim razie idź zbieraj surowce. Szkielety. Okej, budujemy coś. Fontanna odnowienia, co to jest? dziesięć tego, pięć tur. To bym sobie kupił, tylko czy... Czekajcie, jest jedna... Mogę sobie druidów jeszcze przed końcem tygodnia kupić. Żebym się śpiał, spiał, bo mam... Jeszcze mamy trzy dni kupowania, czyli kupimy to, kupimy to i kupimy to. Czy byłoby mnie stać? Mm, jeżeli z hajsem się wyrobię, to powinno mnie stać. Mamy ten handel, dobra, spróbujemy. Przydałoby się tam odwiedzić, żeby mieć chociaż te podstawowe czary jakoś, specjalizacja. Co możemy wziąć za specjalizację? Mamy magię tą. Powietrze.
Powietrze albo woda może, bo... Implozja i te, i wiecie, magia ciemności mi jakoś nie pasuje do tego zamku. Ogień tak trochę, no nie wiem, albo światło, albo powietrze. Tylko myślę, co było, jakie były czary ze powietrzem? Musiałem sobie odpalić swój odcinek z tymi, z czarami, żeby sobie przypomnieć. Ale... Wiecie, sam nie wiem w sumie, jakie były czary. A weźmy powietrza. Zamieć, deszcz szału. Średniawka, ale... Może będzie później lepiej. Robimy się z hajsem. Ile mam przyrostu? Tysiąc. Musimy, będziemy musieli jakoś dopłacić sobie surowcami. Okej. Średnie. Idź po to. Akceptuj oczywiście. Są jakieś surowce, coś? Nie ma, okej. Powinno się też przyłączyć, przyłączy się. Osiem, ale zawsze coś. Wiadomo, dobra. Pójdziemy sobie po boosta do ataku. A ty, koleżanko, sobie idź tutaj, do tego. Pobustujemy ich na chwilę, jakieś te surowce pozbieramy. Żeby nie było. Mam nadzieję, że się nie przyjadę, że po prostu wolno gram tą kampanię, no ale... Chcę jednak sobie zapewnić jakąś, jakieś bycie na tych kampaniach, jeżeli wszystko sobie poodkrywam, po, po X P inne takie. Coś do kopalni, do, do ataku stoi ten, Rakshas niestety. A tu są nasze trywialne armie. Nasza własność. Obrona. Niskie, ale no, <laughs> wiecie, niskie to jednak... Ja nie wierzę w takie rzeczy, jak się pisze tak. Bo znam te jednostki i wiem, co, co one mogą zrobić z nami. Więc ja bym takim nie wierzył od razu. Dobra, potrzebuję sześćset golda. To będzie kosztowne i naprawdę słaby, słaby kurs wymiany jest, ale no, żeby mieć ich na tydzień więcej, to jednak się przyda. I jest konieczne do zrobienia tego. Lecimy po armię. Ty za to. Czekaj, czy jakieś boosty zostawiłem za sobą. Możliwe, czekajcie, czy to było coś do ataku albo coś? Jak na razie nie widzę. Więc raczej nie. Dobra, wracaj w takim razie, nie masz co do roboty. Zamek. Weźmy. Pozbieramy trochę hajsu, żeby kupić sobie w ogóle ten <laughs> tydzień, bo z tym może być problem, no to na pewno będzie problem. Dobra, mamy łowców. I głównie mi zależy na tych, tylko że to trochę potrwa.
Serio, nie mogę nic kupić prawie? Czterech druidów trochę mało. Nie wiem, czy jest sensowne czekanie tutaj. Ja chciałbym mieć jednak jakąś armię, którą mógłbym czyścić w jakimśkolwiek stopniu. Dlatego zmuszałem, zmuszałem mnie, żebym tutaj poczekał sobie ze dwie tury jeszcze. Albo z jedną. Bo z tymi druidami już bym mógł coś zdziałać. Jakie dodatkowe? Te dwie. Myślę, że można... No, dajcie mi ich. Można pomału lecieć. Dobra. Kto może być pierwszym celem? Takie... Będzie walczyć. No wszystko jest niby niskie. Niewielkie. Średnie. O, ciężko, ciężko naprawdę. Dla masu ryzykować czy niezbyt jednak. Wilkory. To mogę wziąć. Na dobry początek. Szybka walka, czy jednak trzeba będzie? Na szczęście nie. Dobra. Okej, nowa umiejętność. Od nowa zdolność matki drzewców, okej. Dwa. Punktów magii. Punktów magii, czyli to jest... Aha, czyli nasze będą lepsze. No i tak na razie matki drzewców nie mamy. Więc można to teoretycznie zawziąć, bo chciałem się dostać do tego, okej. Każdej tury bojowej każdy wrog, wróg otrzymuje pięćdziesiąt procent obra-, no, pięćdziesiąt obrażeń. Kiedy... Okej, a tu jest... No, poszedłbym jednak w te umiejętności, bo jednak te umiejętności w Nekropolii i w tym... I w naszym... Pójdę sobie na morze. Jeżeli nie, nie aktywuję czegoś przypadkiem. Nie wiem, weźmy save. Bo to jednak umiejęt-, te drzewka umiejętności, jeśli chodzi o to, to są spoko nawet. Aha, cztery, sześć i pół tysiąca golda, no to trochę poczekam na to. No ale... Expik czy expa jeszcze weźmiemy, później może jakiś gold albo coś. Niewielkie. Maksymalne poruszanie się weźmy. Chcę jak największy możliwy level wbić. Sami wiecie, jak to jest. To sobie wezmę na pewno, żeby już się zbierały. Mogę tego nie wykupić, no ale żeby chociaż były. Szybka walka, czy jednak? Jednak, okej. Może być dosyć kosztowna bitwa. Naprawdę kosztowna, więc spróbujmy tak zrobić. Sobie dajmy jedną. Jakby co, może się przyda, może nie, zobaczymy. Tak, weźmy. Może akurat przyjmie cios Kabira, fajnie by było. Nie obraziłbym się na pewno. Daje dwanaście morali. Zwiększa atak dystansowy, zwiększa inicjatywę, zamieć. Weźmy, zwiększa, zwiększmy naszemu. Może być nawet dobry pomysł.
Dobra, i teraz Kabir jakiś, no z nim na pewno będzie ciężko. Za małe statystyki jeszcze mamy. Ale ma już piętno nałożone, więc teraz łucznik nasz. Ulepszony chyba strzela dwa razy, więc trzeba było sobie ulepszenie załatwić, bo... Okej. No może nie być łatwo. On dolatuje tutaj, tu, albo tu. Okej, czyli jeleń by dostał. Nic się tak na rwącą wodę nie biorę. No trochę ich dużo jest, tak, tak patrzę. Dobra, Kabir nie jest jakimś dużym zagrożeniem jak na razie. Na razie defend. I tak mamy szybciej ruch jako, jakby od niego. To jest jeden plus. Teraz. Strzały na tego. Czy może jednak jakieś morale? Albo inicjatywa? Nie. Weźmy to, dajmy na łucznika naszego. Okej, i teraz. Nie wiem, czy tym atakować, chyba się nie opłaca, za mało obrażenia. Tym też nie jestem pewien. Bo nie chciałem dostać od nich ciosów. Od tego bym dostał. Tego to również. No nie mam jakby jakiejś taktyki na tą grę jak na razie. No można tego golema zaatakować niby. No teoretycznie. Dobra, atakujmy. pięćdziesiąt, dużo. Za dużo nawet. Tego bym chciał, żeby nie dostać kontry. Ale zasłoniłem się niestety, głupio. Mogłem z drugiej strony zaatakować, to nie, nie wpadłem na to. Ale tak, to oni mają jeszcze tutaj. By jeleń nie zaatakuje i tak. Tutaj można wziąć kontratak. Okej. Tutaj można skrzydlenie. Dostajemy trochę, ale no. Wymaga ofiar to, żeby to wygrać jakoś. Szczęście. Spoko. Dwa ciosy. Lubię ten podwójny cios. Niestety nie możemy ich kupić w zamku, a szkoda. Ja wziął ten, to bym uderzył w dwóch, czy niezbyt? Chyba nie pójdzie tak mi lekko. No niestety przeleci obok. Ale to i tak chyba większe obrażenia zadaje. Dokładnie. Bo to na, na pewno strzela, jakby strzelałem od razu. Ale... Taki, taki... Tego się obawiam lekko. I tego również. Spróbujmy może tego. Może jednego, no, zużyję to na jednego, ale lepiej mieć pewność, dobra.
Jakąś pełną strzałką. dwunastu. No przyda się ulepszenie, bo ulepszony strzela dwa razy, to naprawdę mogło pomóc. Niestety ma morale, dobra. Spoko. No, jeden jeleń na sto procent mi zginie, oby nie więcej, ale chyba może dwóch, a nawet wszyscy. Jeżeli ten jeszcze się dołoży, to koniec będzie z tym jeleniem. Oby się, oby tego nie zrobił, bo będzie słabo. Ale niestety to zrobił, dwa w dół. Nie wiem, czy jest opłacalna taka bitwa w ogóle. No już nie będę cofał tego. Weźmy tego. Zemsta natury. Teraz można osłabić, nie wiem, tego, tego. Kabir, ten może. Od tyłu go weźmiemy, zaatakujemy. Dobrze, czterdzieści. No on zaraz zginie, więc nie możemy go jakoś nadwyrężać tak bardzo. Ale teraz można go, żeby nie dostać kontrataku. Niestety tylko mało ataku, musimy popracować nad tym. Bijemy. Na tym heroiku nie jest tak łatwo. Myślałem, że będzie trochę prościej, ale jednak się przejechałem. Dobra, raz. Drugi, okej. Nie ma kontrataku, więc można kolejne ciosy dodawać mu. Dobra, raz. Dwa, pięknie. Tego trzeba się pozbyć. dziesięć, okej. Zawsze w dół trochę. Ten może podlecieć. Okej, rozpadł się. Kabir dużo nie zrobi, nawet ma pecha, no to tam. Oby ten nie zginął. Oby... No zginie oczywiście, bo musi go sfokusować. O, niestety. Szkoda, naprawdę, on miał fajne bonusy. dwadzieścia do szczęścia. Tylko oby ten nie zginął kolejny, bo będzie masakra już. Dobra, oby takich strat nie było. No żałośnie gram jak na razie tą tak kampanię, muszę się przyznać do tego, bo naprawdę to, co robię, nie jest jakoś super dobre. Nie wiem, czy to Heroic nie był od razu taki na pierwszej misji dobry, bo może od drugiej albo coś to może był trochę bardziej normalne do wzięcia. Bo jeszcze jak się nie zna mechaniki Sylwanu nic, to tak od razu na głęboką wodę idę praktycznie. To jest tak trochę słabo. Dobra, jeden, dwa. Tego zdejmiesz ty. Strzelec. dziesięć, okej. Trzy obrażenia, nic nie zrobi.
Z kontry dostanie. I tyle. Pięciu, okej, to weźmy, róbmy tak. I dobijamy tym. Naprawdę słabo to zagrałem, muszę przyznać. Słabiutko. Dało się na pewno lepiej. Ja nie wiem, czy bot tego nie zrobił, nie zrobił lepiej przypadkiem. Ale dobra, no już trzeba ponosić konsekwencje naszych czynów. Mm, to wziąć, weźmy. Miejmy od razu to i później się weźmie jakąś ofensywę, ofensywę albo coś. Sandały szybkiej podróży, no to na pewno nie było wartych sandałów. Czy ja chcę się z kimś bić? No, mocne staki tu są. No to chodzi w heroiku chyba, że ciężko jest na początku z tymi stakami walczyć. To tam w ogóle już nie wiem, dlaczego oni piszą, że to jest niewielkie, jak to są jednostki czwartego poziomu, które są dosyć mocne, jeśli chodzi. Dobra. Na razie nic nie bierzemy, bo ja oczywiście pieniędzy nie ma cały czas w dalszym ciągu. Czy tu da się zrobić? Nie da się zrobić ratusza, więc no... Trochę bieda. A to jest potrzebne pięć tysięcy, a to jest potrzebne pięć tych. Mamy tego przyrost w ogóle, czy nie? Nie mamy. Przehandlujemy sobie w takim razie. Bo ja bym sobie jednak zrobił to, bo to naprawdę wzmocni armię, jak on będzie strzelał dwa razy, a nie raz. Naprawdę może wzmocnić armię. Naj, najchętniej to bym sobie poczekał w tym zamku i sobie kupił tą armię, tak trochę. Bo nie ukrywam, że to na pewno by się przydało, żeby walczyć z tymi stakami, co tutaj znajdują się na tej mapie w tej chwili. Jak widzicie, z hajsem jest fatalnie. A kopalni nie podbiłem, bo nie mam tyle siły po prostu. Więc tak, no nie wiem, czy może do kolejnego odcinka sobie zrobię po prostu tak, żeby sobie po, poza jakby kamerą, nagrywaniem zrobię sobie, sobie jakąś armię, poczyszczę te terytoria z tych wszystkich staków i wrócę do was po prostu. Więc jakoś bardziej będzie ciekawie, bo jedziemy sobie do tych cyklopów po prostu, bo... Czekaj, czy oni się zwiększają? Na razie z tego widzę, że chyba nie. Więc dobra nasza. Ale to jest też takie jakby, nie wiem, duszenie się tutaj, można powiedzieć. Może nawet teraz zrobię przerwę i wrócę do was po prostu, jak pojedziemy na tą wyspę. Popłynę, popłyniemy właściwie. W sumie. Dobra, zrobię to już po prostu w kolejnym odcinku. Niech będzie. Dobra, mi wystarczą na razie strzelcy i druidzi. Niestety nie mam hajsu na druidów oczywiście. No ciężko jest, naprawdę ciężko.
Dobra. W takim razie trzeba coś wyczyścić sobie w końcu, tylko że te staki cały czas rosną. Cały czas. Jest naprawdę niezachęcające. Niewielkie, no rakszasy, zależy ile ich jest. Spróbujmy. To jest kopalnia kamieni, drewna i... O Boże, dobra, nie. Na pewno nie tyle. Lamasu bym spróbował. Że może się źle skończyć, ale spróbujemy. Lamas chyba jedną z bardziej rozważnych opcji będzie, nie wiem, po, po tylu. Straty. jedenaście jeden. Myślę, że jak najbardziej okej. Chociaż no straty z tamtego, no ale wiadomo. Okej. Mamy kopalnię złota, przez co nam trochę gospodarka ruszy. O to głównie chodziło w tym ruchu. Dobra, tutaj coś niewielkie. Czy ja wiem, czy takie niewielkie są duże jednak. Taki to tak samo. Co ja mogę zrobić na razie na tej mapce? Naprawdę nie mam pomysłu. Tych w ogóle ci już urośli jakiego staku po sto. No mapka naprawdę nie jest prosta, mówię po, na tym poziomie muszę powiedzieć. Ciężko ją się rozgrywa. Zainwestuję chyba w statek, po prostu. Bo na, na morzu mogą być różne ciekawe rzeczy, jeśli o to chodzi. Zbuduj statek, dokładnie. Zbuduj to. Mogą być różne, różne ciekawe rzeczy, jeśli o to chodzi. Zbroja leśnego. Kto, kto to dostał? Ona? Czy... Ona. Plus dwa do ducha. Spoko. I level dostaliśmy. Magię ziemi. Właśnie, a bo tam... Kamienna skóra, regeneracja. Plus cztery. Splątanie dodatkowo zadaje obrażenia. To może być spoko. Kamienna skóra na większym obszarze. Jaki mamy cel teraz? Hmm, złe spojrzenie. Przepłynąć przez wir i dotrzeć do, na drugą stronę laguny. Szczerze, na razie nie będę tego robił. No i sobie podkrywam to, żeby sobie surowce po prostu pozdobywać tam. Tu zwiększę sobie przyrost tych może rusałek. Mamy teraz półtora tysiąca. Serio półtora tysiąca? Tak mało kopalnia złota daje? Myślałem, że po tysiąc daje, chyba że na heroiku jest mniejsza ilość, jeśli o to chodzi, nie wiem. Bo naprawdę mało, mały przychód mamy, co nas trochę boli. A nie możemy sobie tygodnia z dwóch jednostek wykupić. Żałosne, naprawdę. Uroki jednak heroika. Okej. No tego jest pokaźna ilość, tylko że niestety pieniędzy w dalszym ciągu nie ma. No ja liczę, żeby ona sobie pozbierała na tym, na morzu cokolwiek, mieć jakieś surowce.
Ale jak na razie cienko to widzę. I z ekonomią, i ze wszystkim. Plus dwa do magii, okej. Naszyjnik, wracaj. Co możesz kupić? Ma jakiś budynek sensowny? To może mieć sens. Dobra, weźmy, bo to jest kolejna jednostka jednak. Może hajsu mam nadal mało, no ale... Kolejna jednostka jednak jest ważna w stosunku do pokonywania tych armii, szczególnie tych cyklopów, które będziemy musieli pokonać w przyszłości. Bo oni się naprawdę boję, jeżeli to ma tak wyglądać jak na razie. Matek tych. Tu bym sobie wziął druidów, ale oczywiście kasy nie mam jak na razie. Jest masakra, zawsze dawała pięćset golda? Nie, napiszcie mi w komentarzach, bo ja bym się nie chce wierzyć, że kopalnia złota dawała tak mało. Okej. Teraz weźmiemy sobie druidów. Ulepszyłbym ich, ale drogie oczywiście. <laughs> Jak wszystko tutaj. Dobra. Pomału wykupujemy armię. Jeszcze trochę popływamy i nas będzie stać, o dziwo. Chyba że to już koniec będzie, jakaś bariera albo coś. Oby nie. Dobra. Chyba jednak. A jeszcze popływać się da trochę. Nie, nie narzekajmy. Raz się zostaje więcej druidów, raz mniej. Dziwne to jest. Dobra. Ups. Tak. Aha, czyli musimy przepłynąć przez to, spoko. Dobrze, że nie wzięliśmy i nie daliśmy jakiejś armii, bo byłoby źle. <laughs> Mówiąc lekko. To jest ten cyklop, dokładnie. Zabójczy, no chyba nie rośnie ta poziom tej armii tam. Dobra, popływaliśmy sobie, już nie ma co. Więc w tym momencie bierzemy sobie tych druidów więcej. No i z taką armią czterystu pięciu druidów myślę, że coś możemy zrobić. Nie wiem, czy się opłaca tych gości od mieczy brać, bo ich... Dobra, weźmy tro trochę. Dorzucimy do armii zawsze jakieś ulepszenia, dobra. Lecimy. Jakaś armia zrobiona, trywialne będą teraz. Tą kopalnię złota bym sobie wziął. I spróbujemy na te hydry zaatakować. Może się uda, może nie. Miejmy nadzieję, że się jednak pozytywnie to skończy. Trz-, trzy hydry. Maksymalny poziom siódmy. Da się to lepiej zagrać, no przecież bez przesady mam tyle tych druidów, że raczej powinno. Spoko, mamy takie ułożenie, więc tutaj druidów damy.
Takie coś. Powiedzmy. Okej. Nie wiedział, z której strony to może inaczej to ustawił ich. Ale weźmy, dajmy naszemu druidowi czar. Dobra, Hydro, gdzie ty do, do, dochodzisz? Dobra, tutaj. Wow, wytrzymałe to jest, ale spoko, mamy to. Jedno do dwóch, niestety jedno wzięło. Naszą niekorzyść, ale on strzela chyba dwa razy, tak? Raz i drugi, dokładnie. No i pokonani. No już ta armia zaczyna grać. I maksymalny level dostaliśmy. Stworzenie sojusznicze, jako to strzela piętnami, okej. Zawsze trafiam krytycznie, to może być nawet fajne. Ile kopalni? pięćset sztuk dziennie, zawsze mi się wydawało, że jakoś więcej, to dużo więcej, ale... Jeżeli tak, dajmy w takim razie jej armię. Bo jeżeli miałoby się tak zdarzyć, że ona by miała jakimś cudem, wiecie, walczyć, yy, no, przenosić się do kolejnego scenariusza, to lepiej, żeby ona też sobie jakoś tam podekspiła trochę. Weźmy to. Niech sobie czary weźmie. Bo jednak ona jest ta bardziej od magii. Coś? Chyba nie. Tych więcej damy. Duszków trochę więcej. I parę. No prawie się kupiliśmy, ale zaraz kolejny tydzień, więc kolejna fala przyjdzie ich, ale może sobie teraz przy okazji. Niestety chyba powiększą się staki. Możliwe. Może sobie chwilę poekspić. No bez przesady, chyba tak, tak źle to nie może być. Się wydaje. Dobra, lećmy w takim razie w ten sposób. Po raz kolejny. No, duży ruch mają, to nie da się nie poznać. Dobra, zaję wskazanemu oddziałowi. Splątanie. Splątać jakby go może. Bo to jest jeden. Weź, weźmy tego, splątamy. Minus cztery do ruchu, czyli dwa, spoko. No, on się tyle poruszył. Może lepiej było zadać mu obrażenia, nie wiem. Ale przynajmniej mamy kilku mniej tutaj do pobicia. Poczekajmy. No to ten. On ma odwet? Chyba nie miał. Ulepszony chyba nie ma odwetu. Stójmy. Może jakiś taki? To chyba nie przelatuje przez dwóch niestety. Szkoda. Ale myślę, że tak można rzucić. dwadzieścia jeden, pięknie. Duszki. Sensowne? Czy niezbyt?
Poczekajmy. On niech sobie strzeli. No dobra. <laughs> Tyle by z tego było. W takim razie duch nie dosięgnie tego, to musi tego zaatakować. Ten chyba doleci przez to. Chociaż... Jakby wziąć... Ten doleci, nie doleci. Można zaatakować, przyjąć kontratak. Nałożyć znamię. osiem straty. No jakieś wielkie nie są. piętnaście, okej. Na, na szczęściu, dwadzieścia dwa. No ta armia zaczyna grać. Jak jest, jak jest jakaś masa, w Sylwanie to jednak spoko jest, ale tak to jednak nie, nie działa świetnie. Mamy dużo many, można z błyskawicą jakąś. Mało obrażeń, mało. Ale spoko, go tam łucznikami wykończymy. Dwa. I tyle. Dobra, tu łucznicy powinni sobie sami poradzić. dwadzieścia trzy. I w sumie dobi to. Mniejsza z tym. Ładnie. Nie, nie najgorzej wyszło. Zawsze mamy level jakiś. Co ty masz? Splątanie zadaje dodatkowe obrażenia od ziemi, jeżeli stworzenie się nie poruszy. Weźmy. Okej, słuchajcie, jest trochę już minut odcinka, więc myślę, że na ten moment sobie skończymy. I po prostu ja do was wrócę, kiedy podbiję sobie wszystkie te stworzenia kopalnie na tym kontynencie jakby i wrócę do was w przyszłym odcinku, jak będziemy musieli sobie, nie wiem, łódką popłynąć tam albo coś. Myślę, że to będzie najsensowniejszy pomysł. Chyba. Powinien być przynajmniej. Dobra, no to tak, jeśli wam się film spodobał, zostawcie jakiś komentarz, ocenę. Ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.